Witajcie na kanale Elauwit Biznes Dietetyczny Bez Granic. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w mniej niż pięć minut przygotujecie swój pierwszy program żywieniowy na trzydzieści dni z idealnie zbilansowaną dietą wegetariańską. Zapraszam.
Poznaj Elauwit. Elauwit to kompletny zbiór narzędzi do prowadzenia praktyki dietetycznej w jednym miejscu. W piętnaście minut przygotujesz i wyślesz program żywieniowy na cały rok. Klient na bieżąco będzie dostawał od Ciebie materiały, a Ty informacje zwrotne. A po zakończeniu procesu pracy z klientem możesz czerpać z aplikacji pasywny dochód. Wypróbuj Elauwit już dziś.
Program żywieniowy w Elauwit możecie stworzyć z dwóch miejsc. Pierwsze miejsce to baza programów żywieniowych, gdzie tworzymy sobie template'y. Drugie miejsce to profil klienta, w którym chcemy ten program żywieniowy stworzyć. Jeżeli stworzymy sobie template, to taki template możemy z poziomu profilu klienta zaciągnąć do programu żywieniowego i mieć już, mieć już całego gotowca. Natomiast nim zacznę odliczać te pięć minut, to chciałam Was zachęcić do jednej rzeczy. Przed stworzeniem pierwszego programu żywieniowego przeglądnijcie sobie naszą bazę schematów diet. Macie tutaj ponad dwieście schematów gotowych diet, które możecie wykorzystywać w programie, w programie żywieniowym. Program stworzę u siebie. Powiem Wam, kiedy zacznę odliczać pięć minut. Zachęcam Was, nim zaczniecie tworzyć programy żywieniowe, do tego, żeby mieć wypełniony profil klienta z produktami nielubianymi, nietolerowanymi, bo one są później wyświetlane w wymianie globalnej w, z poziomu kreatora diet. W moim przypadku to są jogurty. Bilans energetyczny też jest u mnie już wypełniony z założeniami diety. Tak jak mówiłam, będzie to dieta wegetariańska, dwa tysiące kilokalorii, około sto gramów białka, tłuszczów, węglowodanów. I żeby nie przedłużać, przejdę do tworzenia programu żywieniowego i w tym momencie możemy włączyć stoper, stworzymy program od zera. Nazwiemy go wegetariański. Wegetariański. Założenie było na trzydzieści dni, mamy na trzydzieści dni. Jako że wykorzystam dietę wegetariańską, to będę miała nacisk na podaż wapnia, żelaza i powiedzmy, że sobie jeszcze B dwanaście pokażemy. Sekcję dodam wstęp, rozkład makr, spisy posiłków, czyli schematy, dzienne jadłospisy i na koniec jeszcze sobie dodam y, aplikację mobilną dla klienta. Program mamy ustawiony. Na drugim kroku mamy ustawienia typów dni. Codziennie tą samą dietę będę u siebie stosować. Założenia są przekopiowane z bilansu energetycznego. Wykorzystam sobie dietę z szablonu.
Założenie było, że to ma być dieta wegetariańska, dwa tysiące kilokalorii, więc zobaczmy. O, super. Tutaj mamy sto, bardzo fajny template. Ten template zaciągam sobie do systemu. Mam założenia, mam realizację założeń ze schematów. To, co sobie teraz zrobię, to wejdę i sprawdzę, czy posiłki, które, przepisy, które są sugerowane w posiłkach, odpowiadają moim preferencjom. Tu mogłabym pozmieniać albo układ tych, tych posiłków, godziny, energetyczność. Ja sobie tylko przeglądnę, czy mi śniadania odpowiadają. Widzę, że jest po dziesięć przepisów. Na trzydzieści dni to będzie idealny, idealny układ. Mogłabym potencjalnie coś powymieniać. A, nie zapomnijmy, chcemy wymienić jogurt naturalny. Zobaczmy, czy był w tym, jest jogurt naturalny. Wymienimy sobie na jogurt kokosowy, żeby nie zostało, bo wiemy, że ja nie lubię jogurtu. I zachowamy sobie gramaturę jeden do jeden. Zapisujemy zmiany. Zobaczymy, gdzie te zmiany miały swoje konsekwencje. Naleśniki z twarożkiem, jogurt kokosowy. My w przepisach mamy ogólne nazwy, więc pewnie będzie wszędzie jogurt, ale warto sprawdzić. Macie tymi markerami poza, pozaznaczane, gdzie była wymiana globalna. I w tym momencie zapisujemy sobie po zmianach nasz schemat diety i na kolejnym kroku całą pracę już wykona algorytm, czyli ułoży dzienne jadłospisy pod nasze założenia. Ja sobie delikatnie te założenia zmodyfikuję w tę stronę. Widzimy, że żelazo się udało osiągnąć średnie, nawet wyższe. Przechodzimy dalej. I na trzydzieści dni układamy jadłospis. Weźmiemy pod uwagę podaż białka, bo zależy mi na tym, żeby ta podaż białka się mocno zgadzała, energetyczność i chcę różnorodne przepisy, bo będę chciała sobie cyklicznie co siedem dni ten jadłospis zapętlić. dwadzieścia osiem dni możemy sobie na widoku podglądnąć owsiankę. Z tego poziomu mogłabym wymieniać przepisy, mogłabym je modyfikować, co tylko mi się żywnie podoba. Ilość, ile razy algorytm u, u, wykorzystał każdy przepis, jest widoczne na tym, na tym modalu. Dla mnie ten układ jest bardzo w porządku. Mam sto jeden gramów białka, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem i wszędzie praktycznie dwa tysiące kilokalorii. Powielam sobie te pierwsze siedem dni. Nocna owsianka z mango. Po siedmiu dniach będę miała znów nocną owsiankę z mango, więc na sam początek taka regularność będzie dla mnie ok. Średnie z trzydziestu dni dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt sześć, dwieście czterdzieści osiem. Przechodzę dalej, aktywuję w aplikacji mobilnej gotowe. Możemy wyłączyć stoper. To jest całość programu żywieniowego, który został przygotowany w mniej niż pięć minut. Jak już pokazałam Wam, że można ten program przygotować w mniej niż pięć minut, pokażę Wam teraz kilka opcji i to, w jaki sposób ten klient widzi program, który dla niego, czy tam dla niej w tym przypadku przygotowałam. Przy okazji program zapisujemy sobie do bazy jako template, jeżeli chcemy, i w tej bazie template'ów on będzie cały czas już występował, więc sobie mogę zapisać program do bazy jako pierwszą rzecz i później w bazie go na, przykładowo nazwać inaczej niż moim imieniem, nazwiskiem. Musiałabym go znaleźć. Mamy tutaj ten program, mogłabym sobie po prostu zedytować go już z poziomu bazy, żeby mieć, żeby mieć gotowca, ale wrócę do siebie. I jak sobie wejdziemy do tego, do tego programu, to w aplikacji mobilnej klient widzi wszystkie sekcje, które dla niego, dla niej przygotowałam. Będzie mieć wyświetlone mikroelementy, które wybrałam. Jak osiągnęłam wyższe założenia niż, niż zakładane, czyli tutaj przykładowo żelazo dwadzieścia trzy, mogłabym w wyświetlanych normach zmienić nawet tej, tej klientce, żeby żelazo celowała wyżej niż te osiemnaście, osiemnaście miligramów zakładane, zakładane z norm. Wapń też się udało pod tysiąc dwieście w, w, w tym template'cie osiągnąć. I klient w aplikacji mobilnej, pokazałam Wam schematy posiłków, śniadanie, pierwsza przekąska, obiad, druga przekąska, kolacja. Wszystkie przepisy, które wybrałam do schematów, które tak naprawdę miałam w tym template'cie i ich, i ich nie zmieniałam, uwzględniając wymianę globalną, klient widzi w aplikacji mobilnej, czyli widzi listę śniadań, widzi listę pierwszych przekąsek, obiadów, drugich przekąsek, kolacji. I to jest element elastyczności. Natomiast jak sobie przejdziemy na dzienny harmonogram, to dzienne jadłospisy, poniedziałek dwudziesty pierwszy zero ósmy widzi dzienne jadłospisy w aplikacji mobilnej. Wtorek widzi dzienne jadłospisy w aplikacji mobilnej i tak każdego dnia przez trzydzieści dni programu żywieniowego, który przygotowaliśmy, i z ka-, z poziomu każdego dnia może wymienić w dzienniczku przepis na dowolny inny przepis, który przygotowaliśmy jako listę, listę wymienników. Więc te wymienniki też są widoczne w aplikacji mobilnej i są kolejnym elementem elastyczności.
Przekazaliśmy program na tym kroku. Mamy jeszcze podsumowanie wszystkich jego składowych elementów. Mam nadzieję, że jest to naprawdę dla Was proste. Polecam Wam budować sobie schematy diet, czyli rozbudowywać bazę schematów diet, rozbudowywać sobie po tym, jak stworzycie w kliencie dobry program żywieniowy, rozbudowywać sobie bazę programów żywieniowych i korzystać z template'ów systemowych. Mam nadzieję, że ten krótki materiał pomoże Wam w błyskawiczny sposób stworzyć Wasz pierwszy program żywieniowy dla klienta. Pamiętajcie, eksplorujcie Elauwit, próbujcie na początku z programami żywieniowymi ze schematów diet, później twórzcie swoje własne schematy diet, dodawajcie do programów żywieniowych dowolną ich ilość. Rozwijajcie swoje bazy zarówno schematów diet, jak i programów żywieniowych i dajcie znać, jak Wam się pracuje na Elauwit.